Ostatnio przez Polskę przetoczyła się dyskusja, czy Yarek Gąsiorowski, bardzo utalentowany obrońca Walencji, może występować w naszej kadrze. W przyszłości być może tak, natomiast na razie deklaracja gracza Walencji, i powiedział to w rozmowie z Eleven Sports, jest następująca. Zgłosiła się do mnie 2 lata temu Polska i Hiszpańska Federacja, w związku z tym, że urodziłem się, wychowałem w Hiszpanii, moja mama jest Hiszpanką, lepiej, zdecydowanie lepiej mówię po hiszpańsku niż po polsku, to wybrałem kadrę La Roja i nie możemy się mu dziwić. Ale pamiętajmy, że w historii naszej piłki mieliśmy przykłady takich zawodników, którzy na przykład występowali w młodzieżowych reprezentacjach Niemiec, a później ze względu na brak powołania do kadry seniorskiej wybrali Polskę i w niej sobie dobrze radzili, więc być może w przyszłości tak będzie wyglądała droga Jarka Gąsiorowskiego. Natomiast zawodnik, który zaczął regularnie grać w barwach Walencji w obronie w tym sezonie i który lada moment zmierzy się z Robertem Lewandowskim w meczu przeciwko Barcelonie, jest piłkarzem obserwowanym przez inne kluby europejskie. Walencja już odrzucała oferty za niego, myśląc przyszłościowo, że będzie można go po doświadczeniach, które zdobędzie w Primera División, sprzedać za wyższą sumę. Jarek ma imponujące warunki fizyczne, piłka mu nie przeszkadza, wychował się w hiszpańskich warunkach i co na pewno w nim jest imponujące, to olbrzymi spokój. Kiedy zapytaliśmy go, czy nie stresuje się, czy nie przeraża go La Liga, powiedział: byłem przygotowywany przez lata do tego, żeby radzić sobie na boisku przeciwko najlepszym i dlatego nie mam z tym żadnego problemu, po prostu wychodzę na murawę, wiem, co mam robić, wiem, jaki mam plan nałożony przez trenera i ten plan staram się jak najlepiej realizować. Więc taki spokój, niecharakterystyczny dla młodych zawodników, zawodników w jego wieku, na pewno jest jego olbrzymim atutem. Wiadomo, że my jako nacja musimy coraz bardziej spoglądać na kraje ościenne, także być może sięgać nieco dalej, ze względu na fakt, że wielu zawodników rodzących się w krajach europejskich, a także poza Europą, ma polskie korzenie. Ma na przykład polskiego tatę, jak Yarek Gąsiorowski, albo polską mamę. Takich przykładów mamy więcej, choćby w Serie A w barwach Atalanty Bergamo. Najbardziej utalentowanym piłkarzem w Primaverze jest Dominik Vavassori. I Polska Federacja, Polski Związek Piłki Nożnej musi monitorować tych graczy i przekonywać ich do tego, żeby wybrali reprezentację Polski, tak jak niegdyś zrobiliśmy to z Nikolą Zalewskim, który dzisiaj jest już pełnoprawnym reprezentantem naszego kraju. Jaka przyszłość czeka Jarka Gąsiorowskiego? Na pewno jest jednym z najbardziej utalentowanych młodych piłkarzy w Walencji i obecnie ma znakomite środowisko, żeby w tym klubie występować, ze względu na problemy finansowe, na to, że Walencja z roku na rok ubożeje jako drużyna i musi korzystać z kantery, a więc ze swojej akademii. Jeżeli chodzi o jego przyszłość w rozgrywkach La Liga, to można spodziewać się, że w tym sezonie Yarek Gąsiorowski pewnie wykręci liczbę kilkunastu, jeżeli nie do końca sezonu, kilkudziesięciu rywalizacji. I trzeba za niego trzymać kciuki. Natomiast najbliższa rywalizacja to ta z Barceloną. Wtedy po raz pierwszy Jarek zmierzy się z Robertem Lewandowskim, najsłynniejszym polskim Piłkarzem, który bardzo potrzebuje bramek. Dziś na antenach Eleven Sports od 20:15 studio ze Stadio Mestalla, od 20:55 początek transmisji i przekonamy się, czy młody defensor powstrzyma starego, znakomitego napastnika Roberta Lewandowskiego. To starcie dwóch generacji. Zapraszamy.